Siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagram oczywiście w grę P V P e, Arena, e, P V P Sniper, P V P Arena, jakoś tak się ta gierka nazywa. Moi drodzy, postanowiłem, że na kanał wlecą jakieś strzelanki, ponieważ chciałbym e, sprawdzić, czy spodobają, spod-, czy spodobają wam się, wam się strzelanki, bo ja oczywiście tak średnio je lubię, ale ta gra jest według mnie jedną, e, jest lepsza. Mm, moi drodzy, tutaj E, chodzi o to, że są takie mapki, przy których my, na których musimy zabić jak najwięcej osób. E, oczywiście jak najwięcej osób oznacza to, że one mogą się zrespić. E, tutaj oczywiście trzeba ulepszać snajperki. E, o, tutaj widzisz kogoś na dachu. Czasami jest tak, że nasza snajperka, e, zabija innego na dwa strzały, ponieważ ktoś może mieć z-, taką jakby zbrojkę nałożoną na siebie. E, ja mam coś takiego na twarz nałożone, taką maskę specjalną, która da, daje mi plus trzydzieści zdrowia. W ogóle nikogo na razie nie, tu nie widzę. Lol. Ty, czasami trudno jest zobaczyć jakiegokolwiek gracza. O! Już kogoś widzę. Jak się przesunął, kurde. Spryciarz jeden, ale my tu tego zabijemy. O nie, jeden strzał i po nim jest. On może mnie na strzała zabić, bo to wiecie, różnie jest w tej grze. Dobra, zabiłem gościa. O, tam jest jeszcze ko-, ktoś. Dobra, zabity. Elegancko. Eee, oczywiście mam trochę chrypę, no wiadomo, teraz em, o, ludzie często mają chrypę, no oczywiście ktoś mnie zdjął, ale jestem na pierwszym miejscu jak na razie. Pie-, pierwsze miejsce w takich grach to jest oczywiście, e, bardzo fajnie. Ło! To, o, pewnie w ogóle tutaj czasami są, e, ludzie, e, którzy mają najlepszą broń i tak trudno ich zabić, wiecie, mają jakieś, e, e, maski jeszcze, czy inne zbroje. Dobra, zabiłem go. Tam widzę kolejną osobę, która mnie zdjęła, więc... No kurde, znowu. Ktoś widzę, że ma cztery zero i to jest pierwsze, pierwsze miejsce, znaczy pierwsza, pierwszy jakby level. To co jest? To co się dzieje z tym typem tam? W ogóle niektórzy ludzie, e, to są dziwni. Strzelam do nich, e, niby w brzuch, a pocisk jakby przez nich przelatuje. Albo w ogóle jakby lag jakiś w grze był. No patrzcie, jak on się teleportuje. No nie, i właśnie przy... mam drugie miejsce. No spoko. Właśnie to teleportowanie się ludzi jest najdziwniejsze. Możemy też ulepszać naszą snajperkę. Moi drodzy, ulepszymy teraz, y, celownik. Czemu nie? Będzie lepszy. Mhm. Oczywiście to jest podstawowa snajperka. Możemy sobie kupić też więcej snajperek. E, czasami w grach, w te, czy w grach, w tych arenkach jest tak, że możemy ubić wszy-, wszystkich, <clears throat> wszystkich parę razy i mieć na przykład, nie wiem, jedenaście fragów i być najlepszym, ma-, najlepszym graczem tutaj na arenie.
Okej. No nie, ktoś mnie zdjął na dwa strzały. Czasami to jest takie słabe, że... O kurde, aż bym normalnie... <laughs> Na strzała byłeś, ty, typie tylko. Ej, ja go zabiłem, halo, co, co? Ło, ty, ty mi chyba fraga zabrałeś. No nie mów, że będziesz przeładowywać teraz, no w takim momencie przecież go ktoś może zdjąć za mnie. Wtedy stracę fraga. Patrzcie, już kolejny pada i tam widzę na dachu. Heada mu zapakowałem. Widzę dwóch graczy. O nie! O nie, nie, no właśnie, ktoś do mnie strzelał, a ja akurat przeładowywałem, no i nie mogę, nie mogę nic zrobić za bardzo. Tam chyba widzę jakiegoś typka. Japończyk. W ogóle tutaj nie ma flagi polskiej europejskiej. Chciałem sobie wybrać flagę Polski. E, patrzę, Europa. Okej, już jestem, jestem blisko. E, po, po, po czym patrzę, Polski nie ma, <laughs> ale Ukraina jest. Oczywiście z, wraz z ulepszeniami będzie się, e, sk-, s-, będzie, możemy skrócić właśnie czas przeładowywania, ale to, mm, to nie jest takie tanie. Jeżeli chcecie jeszcze więcej takich gierek. No nie mogłem nic zrobić, no nie mogłem go strzelić. A, <coughs> przepraszam, kaszelek. E, ale jak na razie prowadzę w rankingu. No nie, co za... No nie widzę tych graczy i to czasami w ogóle tak... Taki mają chamski resp. A i tak mam pierwsze miejsce. I nic im to nie dało, że mnie tak zabili. Bo wiecie, zawsze ja, je, je, najważniejsze jest, żeby zabić tych, tych najlepszych, którzy mają najwięcej zdrowia obok siebie, bo oni wtedy respią się po, po drugiej stronie mapy. Ło, co to, to, co to nade mną się tak chowasz, co? No nie, ostatni pocisk, no jaka hamuwa. I on jeszcze w ogóle zdjął mnie jakiś typek i pewnie mi jeszcze fraga zabierze. To ale to jest... W ogóle ta gra, niektóre te, te strzelanki, gdzie kupujecie właśnie broń, jest tym, jakby to ująć pay to win, czyli zapłać, żeby wygrać. No nie, no widzicie, no oni mają takie snajpery. Może oni dłużej grają, ale zazwyczaj w tych strzelankach jest tak, że ludzie sobie, ee, wiecie, za hajs, prawdziwy hajs, powiedzmy z jakiegoś konta e, bankowego. O ty, jak blisko typek jest!
No nie, jest, to jest chamskie, że ja jestem na strzałach e, dla innych graczy. Oni mają takie e, bronie. No co znowu tak nikogo nie było? O, ty co tam na budynku stoisz? No oczywiście się teleportuje gościu. Okej, zabiłem koleżkę. Tu jest jakiś koleżka jeszcze. Dobra, zabiłem jakiegoś typka. O ty! No tak, oczywiście. Za jak no pięć do pięciu. To jest właśnie to w tych gierkach. Yy, tam był typek, który nagle zniknął. I nikt go nie zabił. Ty typ jest nade mną, nie mogę. <laughs> Wygra... <laughs> Znowu wygrałem, ale to jest dziwne czasami. jedenaście tysięcy, możemy coś ulepszyć. Eee, nie, nie możemy nic ulepszyć, bo to wszystko jest bardzo drogie. Chciałbym skrócić czas, właśnie, możemy sprawdzić, co skraca czas przeładowywania. O, klip, czyli pociski, tak? Tylko to? Klip, grip w sumie daje więcej, ale klip jest tańszy trochę. No i pociski minus dwadzieścia pięć. <coughs> e, minus dwadzieścia pięć, zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy, to spoko. Aż cztery sekundy przeładowywujemy, to jest bardzo długo, patrząc na to, że w, te, w tym czasie może ktoś nas zabić na strzała. Okej. Zabiłem typka kolejnego. Ale typ ma H P, ale typ ma... Na pewno on ma jakąś zbrojkę na sobie. Pięć pocisków z mojej, z mojej snajpery i go jeszcze nie zdjąłem. Co wy gadacie? O ty typie na dachu. Kolejny, który się teleportuje. Magia tej gry po prostu. Jest, zabiłem go. Serio? On mnie nie widzi?
Ale on ma H P. No nie, ile on miał H P, ten gościu? Jakie levele tutaj są w ogóle? Trudno zabić takiego typa. Head zdaje, zdaje więcej H P, ale... Jezu, naprawdę długo. No już, kolejny raz. No, przeładowywuję. Oczywiście, tu jest jakiś typek. Jest, zabiłem go wreszcie. Łup, wygrałem pięć do dwóch. Możemy sobie coś ulepszyć. Możemy też kupić skrzynkę, ale ona się nie opłaca. W ogóle pokażę wam coś. <clears throat> Tutaj mamy yy, to. I tutaj mam do wyboru maski. Yy, jedną dostałem jakąś tak za darmo, za to nieco daje plus dziesięć i takie dwie takie same, które dają plus trzydzieści. Widzicie, mam taką dziwną maskę. Eee, czy nie wiem, czy ich się chyba nie da, sprze- nie da sprzedać. No, te skrzynki się nie opłacają, ale możemy ulepszyć sobie zawsze coś. A niech po-, polećmy w to. Będzie więcej obrażeń, nasi e, przeciwnicy będą się bardziej bać. Bo pięć pocisków może nie zabije tych, e, tych graczy, którzy mają pay to win. Ale powinniśmy... No... Em, coś mówiłem o, o, o tym, że jestem na, na jeden strzał? E, chyba nie, tak? Gdzie ten typ jest jego? Dobra, nie, ja już na razie tutaj nikogo nie widzę. Ej, serio, jaka pustka tu jest teraz. W tej części mapy. O jest, widzę jakiegoś pierwszego typa. No nie, no zero do dwóch to naprawdę nieźle. Eee, chociaż nie wiem, nagram może z tego z trzy odcinki. No, jak to się dzieje, że moje pociski w ogóle... O, patrzcie, heada, mogę mu strzelić heada.
<laughs> Ja mu go mogę strzelać. Heada, on nie wie, z której strony mu leci. Hehehe, headshotami go załatwiłem, ale jestem kozak. No nie. O, no nie, no już mu mało ha- życia zostało, jeden do trzech, no. W ogóle ja mam flagę Turcji, już w ogóle, w ogóle wolę nie zmieniać flagi. W ogóle ta gra jest taka, no zbagowana, ja się przekręcam palcem, to jest w ogóle to, to sterowanie za małe, no nie, no i... Halo, powinienem bardziej y, mieć możliwość skrętu. A, w dupie mam to wasz, to, to. Ten mecz to był jedno wielkie gówno. W, według mnie yy, fajna byłaby gra strzelanka, w której yy, na przykład są początkujący gracze i tacy, na przykład tacy początkujący gracze mogliby mieć arenę, na przykład taki szesnasty level, yy, żeby nie mógł expić sobie na tych najgorszych levelach, czyli tych, na tych nowych graczach, no bo yy, taki nowy gracz to nie ma szans za bardzo z tym graczem, który kupuje sobie coś w tej grze. Albo po prostu ma duży level, więc żeby to było, wiecie, że jakoś dobra, dobieranie tych leveli, żeby było trochę równo. No nie, teraz mnie zabiją oczywiście. Tylko to jest takie, że się wszyscy rzucają na jedną osobę, co nie? Stoją dwie osoby obok siebie, znaczy może nie aż tak blisko. Nie, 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 że tak obok siebie, ale wszyscy się na mnie rzucają, no co za ham, hamuwa. Tak chcę mu heada strzelić. Kurde, trochę za, za wysoko. No nie, serio jeden pocisk tylko. E, wiecie co? Nie wiem, czy będę z tego nagrywać serię. W ogóle znalazłem też jeszcze ciekawszą grę od tego samego wydawnictwa. Czy... U, tam widzę jakiegoś typka. Headshot to plus dwanaście e, punktów y, obrażeń, ale nie zawsze da się tego heada strzelić.
No i wygrałem, tak? <laughs> Kolejny, kolejny win. Kozak. Chyba jeszcze raz zagramy, co wy na to? A czy nie, z tego raczej nie będę nagrywać serii, no bo to nie jest jakaś zbytnio ciekawa gra.
Mission start.
A naprawdę znalazłem taką fajną gierkę, gdzie trzeba... Yy, też jest snajperska gierka, ale nie taka jak ta. Tu jeszcze jest jakiś gracz, widzę na dachu. O Boże, mi się przesunęło. Zanim ja zdążę zobaczyć, z której strony mnie strzela, to oczywiście ginę. To przesuwanie w tej grze jest wkur- wkurzające. O, zginąłeś. Dobra. I no, ło, typ na dachu jeszcze jest. O, nie mogę ruszyć. A, bo prze- przeładowuję, tak? To nie da się ruszać. Elegancko, kolejny zabity. Nie wiem, kto nawet to do mnie strzelał, nie widziałem nikogo. Zresztą ta osoba nawet nie, nie miała za dużych szans, żeby mnie zabić. No nie, no co jest z tą bronią? Co jest w ogóle, że ja zabiłem typa, a nie nalicza mi fraga? Dobra, wygrałem <laughs> dziewięć do dwóch, elegancko. Mamy możliwość ulepszenia, tak. Chyba polecimy tym razem, moi drodzy, w ciało. O, nie stać nas. Pociski też nas nie stać, grip. Nie stać nas. Ręcz. Nie, raczej mi się to nie przyda. O, to, to na to nas stać.
Serio? Muszę <laughs> poczekać, żeby to ulepszyć, to, to nieźle. Okej, to bo, na, to było to, to w takim razie na tyle z gry Sniper Arena. E, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę, łapeczkę w górę, sub, suba na kanale. E, napiszcie w, w komentarzu, czy chcecie jeszcze jakieś strzelanki na kanale. Oczywiście nie, nie takie jak C S czy Fortnite, ale takie na przykład jak ta. Możecie także e, napis-, e, na, na jakieś tam poprzednie filmy wpaść, na następne. Zapraszam także na serię unboxingów, która jest niesamowita. Także to było na tyle. E, do następnego, na razie, cześć, hej hej.